Wiatr jest 290 stopni, 22 km na godzinę, możecie lądować na pasie 33.
Dobranoc, do widzenia!
Cześć! Witajcie na moim kanale. Dziś obchodzimy rocznicę katastrofy w lesie Kabackim. Zapraszamy do oglądania. 9 maja 1987 roku. Samolot Ił-62M wylądował na lotnisku w Warszawie z Chicago, po czym musiał przejść 6-godzinną inspekcję, no a potem wystartował. Samolot był produkcji radzieckiej, produkowany od 1963 do 1995 roku. Tadeusz Kościuszko był to jeden z najnowszych egzemplarzy w polskich liniach lotniczych LOT. Litera M oznaczała, że była to zmodernizowana wersja, ale nie była ona lepsza, unowocześniona, tylko miała ona bardziej oszczędne silniki oraz powiększone zbiorniki paliwa. Samolot był już przygotowany do startu. O godzinie 10:17 samolot stanął na pasie 33 w Warszawie. Minutę później, o 10:18, samolot rozpędzał się. Miał on bardzo problemy z oderwaniem od pasa, ponieważ był on natankowany do pełna, aby nie przesiadać się, tylko lecieć cały czas do Nowego Jorku. Samolot oderwał się dopiero przy końcu pasa 3-3 na Alei Krakowskiej. Samolot był aż tak ciężki, że nie mógł się wzbić na tą wysokość, którzy kontrolerzy podawali im, tylko musiał lecieć niżej, gdzie tam się odbywały manewry myśliwców, ponieważ wtedy był obchodzony Dzień Zwycięstwa. Po 2 minutach lotu samolotem szarpło. Wszędzie w kabinie rozległy się alarmy. 4 sekundy później włączył się alarm o tym, że silnik numer 2 płonie. Silniki tego samolotu znajdowały się z tyłu. Miał on 4 silniki. Gdy na przykład silnik numer 1 podpali się, to sąsiedni silnik numer 2 też się podpali.
I tak się stało. Silnik numer 1 podpalił się. Piloci ugasili dwa silniki i lecieli tylko na dwóch. Okazało się, że w tym samolocie jest dym. Najgorsze było to, że w samolocie nie było masek tlenowych i załoga musiała jak najszybciej skierować samolot na 4000 metrów. Stery samolotu nie działały. Piloci musieli użyć trymera, aby obniżyć lot. Wtedy wszyscy oddychali normalnie. Piloci samolotu omawiali plan, jak wylądować, i wpadli na pewien pomysł. Spytali się kontrolerów, warszawskich kontrolerów, czy mogą lądować na lotnisko Modlin. Kontrolerzy powiedzieli, że tak, mogą. Jednak samolot wracał do Warszawy. Minął on lotnisko w Warszawie i leciał on nad Piasecznem. Świadkowie widzieli ogromną kulę ognia, która spada na ziemię. Ostatnie słowa pilotów brzmiały: dobranoc, do widzenia, cześć, giniemy. Samolot rozbija się pod Warszawą w lesie Kabackim. Wszyscy na pokładzie zginęli. Stewardessa, która leciała tym lotem, zaginęła, prawdopodobnie spłonęła w luku bagażowym. Katastrofa jest największą katastrofą na terenie Polski. Przyczyny tej katastrofy nadal są nieznane. To już koniec odcinka. Cześć!